Poszło.
Już?
Dzień dobry. Szanowni Państwo, w imieniu zarządu i członków Stowarzyszenia Rozwoju Lokalnego Zamojszczyzna mamy zasz- mam zaszczyt przedstawić kandydata Komitetu Wyborczego Stowarzyszenia Rozwoju Lokalnego Zamojszczyzna na urząd prezydenta miasta Zamościa, prezesa naszego stowarzyszenia Sławomira Zawiślaka. Panie prezesie, prosimy o zabranie głosu.
Dziękuję. Szanowni Państwo, przed nami wybory samorządowe, święto demokracji. Na wstępie chciałem podziękować tym wszystkim, którzy się tymi wyborami zainteresowali, którzy kandydują, którzy chcą w tych wyborach uczestniczyć. Jest to ważne, żeby w tym święcie demokracji być aktywnym. Informuję, że w piątek, w ubiegłym tygodniu, Komitet Wyborczy Stowarzyszenia Rozwoju Lokalnego Zamojszczyzna zarejestrował pełne listy trzydziestojednoosobowe kandydatów naszego komitetu na radnych miasta Zamościa. Są to bardzo dobrzy kandydaci, których warto wesprzeć, którzy na pewno wybrani przez Państwa będą dobrze służyli naszemu miastu. Wynik tych działań społecznych spowodował, że ja także jako osoba tutaj i publiczna, ale z drugiej strony społecznik funkcjonujący w organizacjach społecznych od lat dziewięćdziesiątych zderzyłem się z taką sytuacją, że podobnie jak u innych kandydatów przychodzili do mnie liczni mieszkańcy miasta Zamościa i namawiali mnie w tym kierunku, żebym zdecydował się kandydować w tychże wyborach samorządowych, oczekując pewnych nowych trendów w polityce tutaj miejskiej i zmian. Postanowiłem w związku z tym przyjąć to społeczne wskazanie mojej osoby i zdecydowałem się kandydować na urząd prezydenta miasta Zamościa. Moje hasło: współpraca, rozwój, dbałość o wartości. Jestem przekonany, że w czasie tychże wyborów Państwo wybierzecie tych kandydatów, którzy będą hołubili te wszystkie wskazówki mieszkańców, które zostały... Jeden z kandydatów dzwoni. W związku z tym mam doma. <laughs> Jestem, jestem przekonany, jestem przekonany, że podczas tych wyborów Państwo dokonacie takich to wskazań dla osób, na kandydatów na radnych, ale także na prezydenta, żeby te osoby, które będą przez właśnie miały Państwa zaufanie, podołają tym wszystkim obowiązkom, które na nich będą spoczywały przez kolejną kadencję samorządową. Zgłaszam się do tej Grupy osób. Proszę Państwa o wsparcie tak kandydatów, bardzo dobrych kandydatów Komitetu Wyborczego Stowarzyszenia Rozwoju Lokalnego Zamojszczyzna i mojej skromnej osoby. Chciałbym dodać, że nasze stowarzyszenie funkcjonuje już od czterech lat. Można je niejako sprawdzić poprzez aktywność na Facebooku. Zrobiliśmy bardzo liczne projekty, kilkadziesiąt poważnych projektów, które były skierowane do mieszkańców różnych grup wiekowych, zawodowych. Jesteśmy zrzeszeni w Radzie Przedsiębiorczości u, u Rzecznika Małych i Średnich Przedsiębiorców Adama Abramowicza. Interesują nas te tematy przedsiębiorcze. Mamy wśród naszych członków przedsiębiorców, są młodzi ludzie, są przedstawiciele wszystkich grup zawodowych. Tak samo w naszym komitecie wśród kandydatów są przedstawiciele wszystkich najważniejszych grup społecznych miasta Zamościa. Jestem pewny, że gdybyśmy uzyskali Państwa zaufanie, podołamy tejże pracy, a praca musi być wspólna, musi być zgodna, musi być ustawiona właśnie w kierunku rozwoju i też dbałości o wartości, bo wartości są dla nas bardzo istotne w kontekście kreowania tak polityki regionalnej, ale także i państwowej, a jesteśmy przecież częścią wielkiej polskiej ojczyzny. Dziękuję bardzo.
Teraz poprosimy o pytania.
Kiedy poznamy kandydatów do Rady Miasta i czy pański start jest zgodny z linią polityki Prawa i Sprawiedliwości, bo kilka tygodni temu Jacek Sasin poparł Andrzeja Wnuka.
Szanowni Państwo, wczoraj mieliśmy spotkanie, duże spotkanie. Było na to spotkanie około dwustu kandydatów, którzy kandydują na terenie powiatu zamojskiego z naszego komitetu. Byli to kandydaci do Rady Miasta Zamościa, kandydaci do dwóch innych miast naszego powiatu. Byli to kandydaci do pięciu gmin, także do powiatu zamojskiego. Mamy też kandydatów niejako rejestrowanych pojedynczo w innych poszczególnych gminach. Mamy też kandydatów na wójtów czy na radnych, których wspieramy w innych tych gminach, czyli to jest duży bardzo zakres osobowy. Co do terminu prezentacji, to powiem tak, ci, którzy funkcjonują, znaczy kandydują na tę funkcję bezpośrednio, będą decydowali o tym, kiedy się odbędą jakieś dodatkowe prezentacje kandydatów czy ich samych. Nie będę to wchodził, natomiast generalnie rzecz biorąc, ja planuję tutaj po rozmowach z naszymi kandydatami na radnych, że prawdopodobnie taka prezentacja kandydatów po ustaleniu tego terminu odbędzie się w przyszły poniedziałek w godzinach popołudniowych, jeżeli chodzi o miasto Zamość, i Państwo takie powiadomienie dostaniecie. Gmina Zamość prawdopodobnie też po południu tego samego dnia, to mnie, mi przekazał tą informację sztab kandydata na wójta gminy Zamość, bo mamy takiego kandydata, zarejestrowaliśmy w czterech, no w zasadzie dzisiaj jeszcze czwarty okręg zarejestrujemy w czterech okręgach kandydatów na radnych. Co do tej sytuacji drugiej, która pani redaktor zapytała, Wedle mojej wiedzy członkowie Prawa i Sprawiedliwości mogą funkcjonować w różnej aktywności, także w komitetach społecznych. Ja tutaj, dbając o to, żeby nie zmarnował, nie zmarnował się potężny potencjał społeczny społeczników, osób, które od lat działają i chcą służyć, służyć ojczyźnie, regionowi, rzeczywiście przyjąłem tę, podjąłem tę decyzję, że ten komitet powstał. Liczę na to, że władze partii to zrozumieją, bo przecież nas interesuje przede wszystkim dobra przyszłość samorządów i naszej ojczyzny.
Ale pan tę de-
Panie pośle, ale funkcjonuje w sieci e, takie oświadczenie podpisane przez e, czterech e, członków zarządu Prawa i Sprawiedliwości e, regionu, e, w którym jasno piszą, że jeżeli pan wystartuje na, na prezydenta Zamościa, to zostanie pan usunięty z partii. Co pan na to?
Słyszałem o tym oświadczeniu, nie widziałem tego oświadczenia, tym bardziej nie widziałem tego oświadczenia w podpisie takim, powiedzmy, tradycyjnym. W związku z tym, szanując sieć, często sam korzystam z Facebooka, z innych tych nośników mediów elektronicznych, szanując tę sieć, nie mogę przyjąć, że to jest dokument w tym momencie wiarygodny, ponieważ nikt się ze mną nie, nie kontaktował, nie przy, w tej sprawie mi nie przekazywał żadnej informacji, także będę czekał <clears throat> ewentualnie na potwierdzenie lub niepotwierdzenie tej informacji. Na ten moment podchodzę do tej sprawy bardzo, bardzo spokojnie.
Ale pan rozmawiał w ogóle o swoim starcie w wyborach i kandydowaniu na prezydenta Zamościa, na przykład z panem Przemysławem Czarnkiem?
Mogę, ogól... Mogę ogólnie powiedzieć, że wiele osób z mojego ugrupowania, ugrupowania wiedziało o tym zamiarze, że chcę kandydować, bo przecież moja kandydatura z poparciem struktur lokalnych Prawa i Sprawiedliwości poszła do Warszawy.
Ale czy pan rozmawiał z panem Przemysławem Czarnkiem?
Mogę powiedzieć to, co pani redaktor powiedziałem, że wiele osób o tym wiedziało.
A prezes, a prezes partii, pan Kaczyński?
Informowałem wcześniej. Panie redaktor, nie mogę na te tematy tak głębiej odpowiadać z wiadomych powodów, także proszę tylko na tym poprzestanę, co powiedziałem.
Dobrze, poprosimy o jeszcze jedno pytanie.
Jeżeli to pismo, jeżeli to pismo staje się wiarygodne,
A ja mam pytanie, czy możemy poznać już kandydata na wójta gminy Zamość?
Tak, możemy poznać kandydata. Co prawda nie jestem tutaj tak do końca upoważniony, ale z drugiej strony, skoro wczoraj była prezentacja wszystkich kandydatów, którzy kandydują, nasz komitet wyborczy rozmawiał z bardzo zacnymi mieszkańcami gminy Zamość i proponował kandydowanie na wójta, czy toczył rozmowy z wieloma osobami. W tym momencie po rozmowach z tymi osobami, które jednak nie zdecydowały się na kandydowanie, była decyzja niejako sztabu wyborczego gminy Zamość i była rozmowa z moim synem, Michałem Zawiślakiem, który jest wykształcenia technicznego, mieszkańcem Warszawy, inżynierem, geodetą, który skończył studia w wielu zakresach, jest przygotowany do funkcjonowania w tej działalności szerszej niż tylko praca swoja zawodowa, a pełni funkcję specjalisty w pewnym, w pewnej instytucji, w której, w pewnej firmie, w której pracuje. I po przedstawieniu tegoż kandydata tak sztabowi wyborczemu z gminy Zamość, a wczoraj wszystkim, którzy byli, ten młody człowiek został zaakceptowany i będzie kandydował na funkcję wójta gminy Zamość.
A jak ma na imię?
Michał Zawiślak.
Michał Zawiślak.
Dobrze, i jeszcze poprosimy o ostatnie pytanie.
Znaczy, jeżeli e, otrzyma pan oficjalnie to pismo, jeżeli chodzi o kandydowanie, to zrezygnuje pan z kandydowania, czy zrezygnuje pan z członkostwa w partii?
Szanowni Państwo, ja mam swoje przekonania, mam piękne, wspaniałe środowisko przyjaciół, które funkcjonuje w tej działalności na rzecz przede wszystkim społeczeństwa tutaj lokalnego, ale też na, także na, na rzecz ojczyzny. Każdą decyzję wszystkich gremiów przyjmę z pokorą, natomiast uważam, że funkcjonując dla dobra mieszkańców Rzeczypospolitej, mieszkańców regionu, nie spodziewałbym się takich gwałtownych ruchów ze strony ugrupowania, które to samo mówi, a interesuje nas przecież dobro publiczne. Moi przyjaciele, ci, którzy mnie skłonili także do kandydowania, niejako zachęcili, są ludźmi, którzy w swoich wielkich wartościach takie rzeczy przyjmują, że tak powiem, nazwać można no, no, normalnie. Wierzę głęboko, że też ci, z którymi współpracuję od bardzo wielu lat, bo od dwa tysiące drugiego roku i szanuję swoje środowisko polityczne, zrozumieją, że społeczeństwo obywatelskie jest także ważne. To społeczeństwo może wnieść do polityków, a przecież mamy kandydatów absolutnie w dziewięćdziesięciu ponad procentach nie należących do partii politycznych, że ci ludzie odpowiedniej strony, którzy się zgadzają hasłem współpraca, rozwój, dbałość o wartości, mogą wnieść pozytywne fluidy do tej pracy samorządowej i mogą być podporą dla działalności w samorządach partii politycznych.
Panie pośle, jeszcze ostatnie pytanie. Pan mówił, że rozmawiał z członkami Prawa i Sprawiedliwości, że wiedzieli członkowie Prawa i Sprawiedliwości o pana zamiarach, żeby kandydować na prezydenta Zamościa. A jak oni tę pańską decyzję oceniają? No bo pan nie, nie podaje nazwisk, nie mówi, z kim rozmawia, ale czy pan y, raczej pana zniechęcano do tego, czy byli też tacy ludzie w Prawie i Sprawiedliwości, którzy zachęcali pana do takiej decyzji?
Ja, ja nie, nie usłyszałem w regionie zdecydowanie osoby, które są członkami Prawa i Sprawiedliwości, zachęcały mnie do kandydowania. Natomiast te osoby, które powiedzmy są spoza naszego regionu, a słyszały o tych moich planach, albo się w ogóle nie wypowiadały, ale ta, na pewno nie były, nie było też głosów krytycznych. W związku z tym yy, słyszę o tym piśmie, który krąży po mediach, ale dla mnie ono może być fake newsem. Czekam spokojnie na decyzję ugrupowania i partii w tej sprawie.
Spodziewa się pan, że to trzech razy sztuka, bo najpierw się pan sprzeciwił <clears throat> szczepionce dla zwierząt, potem w sprawie e, szczepionek, tak? A teraz mamy trzy, będzie trzy zero?
Szanowni Państwo, każdy parlamentarzysta jest wielką wartością w Sejmie i ja wszystkie koleżanki i kolegów cenię bardzo dobrze. Faktycznie w moim przypadku, yy, kandydując z jedenastego miejsca, wszedłem do Sejmu, myślę, że dlatego, że ludzie zauważyli moją propolską, ale także i postawę dla regionu dobrą, bo przecież tutaj pan minister Przemysław Czarnek bardzo mocno wspierał, ale to rząd Zjednoczonej Prawicy przy moim zaangażowaniu byłem przecież posłem, wnioskodawcą projektu ustawy, która przeszła o utworzeniu Akademii Zamojskiej. Jest, jest, jest ta troska o to, żeby, żeby się dobrze działo. W związku z tym myślę, że w, tych, w tym momencie Nad tymi emocjami przejdziemy spokojnie i będziemy funkcjonowali tutaj w samorządzie dla dobra mieszkańców. Zamość jest, jest najważniejszy, nasze miasto jest najważniejsze.
Bardzo Państwu dziękujemy za udział w tej konferencji.
Dziękuję serdecznie. Tak jak powiedziałem, szanowni Państwo, jedenastego na pewno spotkanie, prezentacja kandydatów do Rady Gminy Zamość, ale także myślę do, też do miasta Zamościa. Jak uzgodnię to z kandydatami, oczywiście Państwo dostaniecie zaproszenia oficjalne, ale po południu w, w poniedziałek.
Ulica jak będzie.
Gdzie?